Cześć! Jeśli patrzycie na czas nagrania i zastanawiacie się, co tu się wydarzyło, bo wiecie, że wcześniejsze materiały na kanale stanowiły głównie dłuższe nagrania, zapisy moich prelekcji, no to śpieszę donieść, że testuję nową formę komunikacji, czyli takie krótsze filmiki na YouTube z ciekawostkami i przemyśleniami z zakresu szeroko rozumianej kultury popularnej i historii mediów. No, od filmu przez komiksy po gry. Chciałbym spróbować wrzucać tutaj co jakiś czas filmy na bazie wpisów na moim fanpage'u i blogu, bo kto wie, może to nada im w jakiś sposób drugie życie. Zobaczymy, przekonamy się. I dziś mam dla Was dwie ciekawostki z dziejów amerykańskiego komiksu. Dwie ciekawostki ściśle ze sobą związane, a konkretnie historię pierwszego w pełni widocznego w kadrze pocałunku między czarnoskórą i białą postacią w mainstreamowym amerykańskim komiksie, który to pocałunek wyszedł, przypadkiem. Oraz pierwszy taki przypadek, który był już w pełni zamierzony. No i obie te sytuacje wiążą się z tym samym scenarzystą, Donem McGregorem. Pierwszy w pełni widoczny w kadrze pocałunek między czarnoskórą i białą postacią w mainstreamowym amerykańskim komiksie pojawił się w zeszycie magazynu komiksowego Creepy ze stycznia 1972 roku na szóstej stronie historii The Man Who Called Him a Monster. Komiks na podstawie scenariusza Dona McGregora zilustrował hiszpański artysta Luis Garcia Mozos. Historia ta jest taką opowieścią grozy o czarnoskórym prywatnym detektywie, o aparycji Sidneya Poitier. No tutaj inspiracje są pewne, który to detektyw prowadzi sobie śledztwo w sprawie zniknięcia młodego mężczyzny, który to mężczyzna okazuje się wilkołakiem. I do wspomnianego pocałunku dochodzi pod koniec rozmowy detektywa z dziewczyną tego chłopaka zaginionego i ten pocałunek nie ma żadnego sensu, przynajmniej fabularnie. Pojawia się on z przysłowiowej czapy, co zresztą możecie sobie zobaczyć na załączonej planszy, i w żaden sposób nie powraca ten pocałunek w dalszej części historii, chociaż ona ciągnie się jeszcze przez 8 stron. I nie ma to wszystko sensu, ponieważ McGregor, scenarzysta, nie zamierzał wprowadzać w tej historii żadnego pocałunku. Jak wspominał w wywiadzie zawartym w bardzo fajnej publikacji The Warren Companion, cała ta sytuacja wyniknęła z pewnego nieporozumienia, właściwie niezrozumienia przez stronę hiszpańską zastosowanego przez McGregora kolokwializmu This is the clincher w opisie ostatniego kadru z planszy z rozmową tego detektywa i dziewczyny. I McGregor miał tutaj na myśli takie mocne domknięcie wątku, co zostało zinterpretowane, i tutaj też ciekawa sprawa, z jego wypowiedzi nie wynika jasno, czy chodziło o samego rysownika, czy o kogoś innego. No ale zostało to mylnie zinterpretowane jako polecenie narysowania pocałunku tych postaci, czego McGregor nie chciał. I Luis Garcia Mozos w takim krótkim tekście biograficznym zamieszczonym w również fajnej publikacji Masters of Spanish Comic Book Art stwierdził, że wynikało to z błędu tłumacza, czyli troszkę jak gdyby tę swoją odpowiedzialność ewentualną przenosił na inną osobę, w tym konkretnym przypadku tłumacza. W tym wspominanym przed chwilą wywiadzie McGregor wyraził przypuszczenie, że gdyby faktycznie chciał wprowadzić do historii ten pocałunek między czarnoskórym mężczyzną i białą kobietą, to prawdopodobnie by mu się to nie udało i w Warren Publishing odrzucono by ten pomysł. Jego zdaniem tę historię puszczono w tej postaci ze względu na nieubłagalny deadline, więc było progresywnie, ale w sposób zdecydowanie niezamierzony, niecelowy. Pierwszy w pełni widoczny pocałunek między czarnoskórą i białą postacią, a już w tradycyjnym amerykańskim zeszycie komiksowym, bo należy pamiętać, że Creepy to był czarno-biały magazyn komiksowy, pojawił się w 31. numerze Amazing Adventures z połowy 1975 roku. Czyli mamy rzecz już 3 lata późniejszą. Tenże pocałunek narysował P. Craig Russell, artysta dość rozpoznawalny, między innymi jako ilustrator twórczości Neila Gaimana. Wówczas P. Craig Russell stawiał pierwsze kroki w branży komiksowej. I za scenariusz, podobnie jak w przypadku tej historii The Man Who Called Him Monster, odpowiadał Don McGregor. Tym razem jednak, jak już wspominał on, jak ja wspominałem w tym nagraniu, ten pocałunek nie był wynikiem, rezultatem wypadku przy pracy, lecz efektem celowego działania ze strony scenarzysty. McGregor, jak sam twierdzi, przymierzał się do tej sceny długo i był zmuszony kombinować ze względu na opór w Marvelu. Rzecz dość szczegółowo opisał we wstępie do wydanego w 2018 roku tomu zbiorczego Marvel Masterworks Killraven. Historia ta wymaga, jak sądzę, drobnego wprowadzenia. Otóż seria Killraven Warrior of the Worlds była publikowana na łamach tegoż Amazing Adventures Dwumiesięcznika w latach 1973-1976, a konkretnie od numeru 18 do 39. Pierwotnie ta seria w ramach serii nosiła tytuł War of the Worlds, czyli Wojna Światów, i była luźną adaptacją powieści Herberta George'a Wellsa o tym samym tytule. A właściwie to była jej taką kontynuacją, bardzo luźną, opowiadającą o ludziach walczących z Marsjanami w XXI wieku po drugiej, tym razem już skutecznej inwazji Marsjan na Ziemię. Bo jak wiecie, pewnie być może to u Wellsa ta inwazja nie zakończyła się sukcesem. Tenże komiks był <laughs> dziwaczny, naprawdę bardzo dziwaczny, ale zarazem interesujący i w sumie zasługujący, jak sądzę, na osobne nagranie, może kiedyś. Na tym etapie dość powiedzieć, że ramy tej luźnej kontynuacji Wojny Światów mocno ograniczały twórców, zwłaszcza McGregora, który przejął stery serii wraz z czwartym numerem i ewidentnie wolałby tworzyć taki nieobciążony powieściowym bagażem fantastyczny komiks postapokaliptyczny, czyli w sumie musiał robić kontynuację tej powieści, ale tak naprawdę interesowały go inne rzeczy. No ale wróćmy do tego pocałunku. Poza tytułowym Killravenem centralnymi postaciami serii są członkowie dowodzonej przez niego niewielkiej grupy rebeliantów, do której to grupy należą m.in. czarnoskóry M'Shala, przyjaciel Killravena z czasów, kiedy obaj byli gladiatorami walczącymi ku uciesze Marsjan, więc no, widzicie, na ile to jest luźna kontynuacja powieści. I do tej grupy należała też białoskóra Carmilla Frost, biolożka molekularna, zmuszona wcześniej do pracy na rzecz najeźdźców. McGregor wspominał, że od początku pisania tej serii planował uczynienie z M'Shali i z Carmilli pary. Stopniowo, z numeru na numer, chciał ich zbliżać do siebie, no i to robił, faktycznie. Jeśli przyjrzymy się tej serii, to zauważymy, że w każdym numerze M'Shala i Carmilla mają przynajmniej jedną wspólną scenę, a ich rozmowy coraz wyraźniej wskazują na to, że coś między nimi może być na rzeczy. Trzeba jednak powiedzieć, że nie każdemu w tym Marvelu, lubiącym zwłaszcza współcześnie kreować się na jakieś bardzo progresywne wydawnictwo, no nie każdemu tam podobało się to, gdzie najwyraźniej sprawy zmierzały, a to dlatego, że któraś z zaangażowanych w tworzenie serii osób na poziomie redakcji, McGregor nie pisze niestety kto, jakaś osoba poszła ze skargą do redaktora i stwierdziła, że jeśli w komiksie dojdzie do międzyrasowego romansu, no to odejdzie. McGregor został wezwany na rozmowę. Zapytano go, czy naprawdę ma zamiar uczynić z M'Shali i Carmilli parę, na co ten odparł, że nie. Rzecz jasna, no ściemniał. Miał jednak plan sprytny.
Uznał, że będzie bejtował czytelników relacją między tymi postaciami, a gdy zbierze już dużo listów domagających się, by w końcu postawić kropkę nad i, w końcu otwarcie powiedzieć, o co chodzi, to przedstawi te listy w redakcji. I jak pomyślał, tak zrobił, bo jak twierdził, faktycznie takie listy spływały do redakcji i gdy sobie ich zebrał całkiem sporo, umówił się na spotkanie z tym Stanem Lee, by przekonać go do tego pomysłu. I miał wówczas zwrócić się, czy też odwołać do ambicji Lee, mówiąc mu, że wydawnictwo DC Comics planuje publikację historii o międzyrasowym związku, romansie w jednym z ich komiksowych romansów i że jakby to miało być, żeby DC w czymś wyprzedziło Marvela. Lee bardzo się ta myśl nie spodobała, żeby DC miała czymś przodować, ale niespecjalnie też uśmiechał mu się pomysł McGregora, ponieważ obawiał się reakcji czytelników i rodziców w południowych Stanach. Obawiał się bojkotu czytelniczego. Podobno zapytał więc scenarzystę, czy całująca się z czarnoskórym mężczyzną kobieta musi być biała i czy nie mogłaby być na przykład zielona. Na co McGregor odparł, że <laughs> Kamila jest biała i nie może nagle zielenieć. Być może McGregor trochę pokręcił coś w tej historii i Lee chodziło o faktycznie występującą w tym komiksie zielonoskórą bohaterkę Mint Julep, co miałoby, jak sądzę, więcej sensu, a przynajmniej czyniłoby tę wymianę zdań taką mniej surrealistyczną, no ale nie mam tutaj pewności. W każdym razie Lee w końcu zgodził się na pocałunek między M'Shalą i Carmillą, zastrzegł jednak, że na kadrze, w którym do niego dojdzie, obie postaci muszą być tego samego koloru, co można było narracyjnie dosyć łatwo uzasadnić, choćby umieszczając te postaci pod źródłem mocnego kolorowego światła. Kiedy jednak do redakcji trafiły już gotowe kopie komiksu, okazało się, że kadr ma normalne kolory i całuje się tam postać czarnoskóra i białoskóra. McGregor kilkakrotnie stwierdził, że naprawdę nie wie, z czego ta sytuacja wynikała, niemniej było już za późno, by cokolwiek z tym zrobić i komiks trafił do sprzedaży w takiej właśnie postaci. No i jaki był tego efekt, możecie się zapytać. McGregor stwierdził, że bezpośrednio żaden. Sprzedaż tytułu ani nie ucierpiała ze względu na ten pocałunek, no ani też on nie przełożył się na wzrost tej sprzedaży. Killraven pozostał równie niszowym tytułem jak wcześniej, No ale do komiksów, jakby nie patrzeć, do komiksów Marvela wprowadzono pierwszą międzyrasową parę, co utorowało drogę kolejnym, tym już bardziej rozpoznawalnym, takim chociażby jak Iron Fist i Misty Knight. No i dobra, tyle z mojej strony i teraz zrobię rzecz, której nie lubię robić, czyli będę <laughs> się jakoś reklamował. Tak więc jeśli chcecie dać mi sygnał, że taka formuła nagrań się Wam podoba, to macie kilka komplementarnych w sumie opcji. Możecie polubić to wideo, inną opcją jest subskrypcja kanału. Możecie też polubić informacje o tym nagraniu w innych miejscach, a te inne miejsca to przede wszystkim mój fanpage. W każdym razie do zobaczenia, mam nadzieję. Cześć.